Uwielbiam ten segment każdego odcinka, czyli zakrywam oczka, a wy mi mówicie aaa!
<clears throat> Ja czekam na przywitanie, bo ja mam nowe powiedzenie.
Halo, ktoś powie stop?
Stop.
<laughs> Ohohoho, Chucken, byłem pierwszy.
Co żeś wybrał? Connection has been lost. Maxplaier left the game. What?
O.
Maxa wyjebało?
Serio? Akurat wybrałem ten zespół.
Tak.
Nie.
Okej, dobra, mam tu osiągnięcie Earn 3 gold medals in one match.
Uuu.
Którego nie zdobyłem ani razu.
W sumie to ty masz cel co każdy odcinek to zdobyć.
Czy serio, Rocky?
Nie
Wypierdzielaj z mojej rosyjskiej flagi, już!
Słuchaj, wszelakie roszczenia do pana Maxa, który powiedział stop.
Ja powiedziałem stop.
A ty powiedziałeś stop, dobra, no to wszelakie
Ja nie mówiłem,
To jeszcze raz masz losować.
roszczenia do samego siebie. Nie ma jeszcze raz.
Masz, kuźwa, jeszcze raz losować.
Nie ma jeszcze raz.
Nie ma powtórek.
<laughs>
Mordo, weź inny kraj.
O właśnie, no, nie ma powtórek, dokładnie. Ja nie powtarzam losowania.
Dwóch Rusków kontra USA. Zimna wojna, kurwa.
Fuck you. Fuck you.
A du ciki bryki w dankę.
To ej, Rocky właśnie.
A no ciki briki idi na chuj.
Ty musisz to zrobić. <laughs>
<laughs> Jakiś papier, kamień, nożyce, kto wybiera pierwszy i tak dalej?
Można.
Możecie wybierać, ja mam to gdzieś.
A, okej.
Ja jestem dobry we wszystkim.
Ale no to poczekaj, poczekaj.
No to od razu.
Papier, kamień, który z nas pierwszy?
A, dobra.
Halo. Dobra.
Ja we wszystkim was pokonam także.
Dawaj, dawaj, dawaj.
3, 4, nożyczki.
Nożyce, no, no, no.
Nożyckę.
3, 4, papier.
Papier.
3, 4, kamień.
Papier. <laughs> Haha. Dobra.
Do 3 wygranych.
Dobra, walić do 3, kurde. Bo zaraz będziesz 3-0 i powiesz do 30 gramy.
No, no więc właśnie.
<laughs>
No dawaj, Rocky.
Czasu nie ma, pół godziny temu mieliśmy grać.
Wiadomo, co wybierzesz. Na sam początek.
High jump.
No.
Facet javelin.
Skakanie na trampolinie.
O Jezus
O!
<laughs>
Maria, co to za gówno?
Man Trump, o dobra, to tutaj was nie pokonam.
To man long jump.
Ta, taka krótka bieg te 100 metrów.
Okej.
Dziwne konkurencje wam powiem.
No.
No.
<laughs> Bardzo.
Nie, taki rozgrzewkowy i na drugą olimpiadę wybierzemy coś konkretniejszego.
Jasne, jasne.
Okej.
Czyli <laughs> to samo.
Okej.
Ja mogę się przywitać, ale jak się na przykład Rocky witał?
No.
Hej, cześć, z tej strony
W ogóle.
Baby.
Rockydoggy?
Nie no, baby.
Co?
Kolejny odcinek.
Co?
A, dobra. Skoro ty mnie kopiujesz, no to...
U Rockiego i ekipy.
Nie.
Kolejny odcinek u Chuckena, Rockiego Dogiego i Maxa, baby. Witam was w kolejnym odcinku London 2012 z
Zgapiasz.
Jak już podrabiasz, to mogłeś zrobić
Zgapiasz od znanego youtubera.
oczywiście dwoma osobami, które wymieniłem.
siemagramy.
Przywitajcie się.
Nie.
Cześć, siemagramy.
A ja od razu Rockiemu powiem tyle.
Idi na chuj, gramy. Mogę wam powiedzieć, że w tym dostanę co najmniej 2 medale.
State-of-the-art stadium.
No tak, tak, tak.
<laughs> Jako kraj, tak.
No zobaczycie!
No.
Nie wierzycie mi?
Chucken ogółem nie ma jeszcze osiągnięcia, że zdobądź 3 złote medale w jednej
Acknowledging the crowd.
A siedź cicho.
olimpiadzie, więc przeszkodzimy mu w tym.
Round number one's all about getting on the board and making a
<laughs> Tak jest.
Dobra.
statement in this competition.
Dobra, zaczniemy sobie od czegoś małego.
So, do you go with the easy level, or do you maybe go a little bit
Same, takie minimalistyczne.
Tyky, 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 tyky. A nie 1,50 m, Chucken.
higher and try and put pressure on some of the bigger names?
O Jezu, ała! Dupą trąciłem.
A fuck.
Well, he took off too early there, nowhere near the standard.
A taki dobry kąt miałem.
Ja
Już.
Czasami ciężko zyskać dokładny,
ostatnio jestem cienki w tym high jumpie.
Kurde mać.
dobry kąt, nie?
No.
A stutter in the run-up will have cost this athlete.
Tutaj kąt jest taki troszeczkę dziwny, bo nie masz go. To jest ile? 75 chyba, to jest taki kurczę.
No chance of going
60.
Nice.
clear when you hit the
O!
60?
bar that hard.
Ta, 60.
Udało mi się.
Wow, ej!
A zrobiłem idealnie
Oh, wow, wow.
<laughs> Cześć, Max.
45. No właśnie miałem powiedzieć, że Chucken to tak trochę się ogarnął tutaj.
Round number two then.
No
Minimalistycznie, oż.
How does the approach change here?
minimalistyczny, co mam ci powiedzieć?
God damn. Okej.
O Jezu, speedlock
Oj, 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 dobra, skupienie.
Takeoff was poor there.
zjebałem.
Skupienie, kurde.
I don't know what was wrong with this athlete,
Okej, ledwo,
Ała.
but I think they need to have another look at this.
ledwo, ledwo. Lokowanie produktu, Monster Energy Drink.
No fuck,
O nie, nie, nie.
The was great, but the takeoff
jak? God damn it.
Sponsorujcie mnie.
really left them in
Dajesz.
O Jezu, miałem good angle!
trouble.
Good angle.
A!
Good anioł.
Ej, jak ja tak walę?
Już nie mogę zejść niżej, to jest najgorsze.
Not far away from
Ej,
Co jest?
getting this absolutely right.
Rocky, Rocky, co ty robisz? Co ty próbujesz?
No właśnie nie wiem.
Ech,
Co, a jaką
Fuck.
Let's double check on the scoreboard after that
próbujesz?
To 2,40 normalnie.
last round.
2,40 nie możesz skoczyć?
How ambitious is
Tak, nie mogę
A wiesz czemu?
he going to
skoczyć. Miałem kąt
A wiesz czemu?
be with this attempt?
63 na przykład. Oj, oj, oj.
A wiesz czemu?
Ja miałem kąt 64, a mi nie wyszło.
O, dobra, z tym speedlockiem.
Bo wybrałeś taki kraj.
O, ładnie.
Couldn't give
Za pierwszym
No właśnie, widzę.
himself a chance at all of crossing there.
razem, okej, I like it though.
Co?
Well, here we go then. Attempt number two.
Cześć, Max.
Jest! <laughs> Ej, spokojnie, on zaraz 2,44 walnie i
Co jest do cholery?
And it will fall.
On zaraz to zrobi zapewne.
Third attempt.
pozamiatane będzie, nie?
This is the final chance at this
Jop, jop.
To co 2 centymetry lecimy, co?
height.
Ja nie dam rady 46 od razu.
What the fuck? Ej, ja robię dobre kąty i przecież w dobrym momencie chowam dupkę.
Let's take another check on the
Co jest?
Oj, tam Rocky, Rocky.
standings then.
Co? A was
No.
Też ważny jest moment, kiedy się
powaliło.
Well, the bar's height is exactly what's the
wybijasz, nie kiedy on
O mój
focus of this athlete's mind right now.
musi stawić chyba lewą nogę.
Boże.
This is a tough call.
Całą.
Ciekawe, czy to się uda.
O matko i córko.
O Jezu, wleciałem w to, miałem good
Earlier, but not far away from
Ale mam
angle.
getting this absolutely right.
ciulowy start.
Aaaa!
O Jezu, jeszcze taki speed do... A. Dobra. Ciup. Kąt 3.
Too low.
<laughs>
That's not a good attempt.
Fuck this crap.
In fact, it's a foul.
No za wcześnie, kuźwa.
Ja cię kręcę, no
Well, he took off too early there.
Too low.
nie!
Nowhere near the standard.
Fuck it.
12 prób tak spierniczyłem.
No, dobra, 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 dobra. Zrobił, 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 zrobił.
Mhm.
Let's have a look at the
Zrobił.
Nie, nikt nie zrobił.
leaderboard.
What? A, aha, bo ktoś skończył już, okej.
No, skończyliśmy dwójkę,
So many
No.
dlatego miałeś overtime.
options to go for.
Tak.
Ej, 2,44 jest ciężko mi tutaj zrobić teraz.
Nie!
Pace on the runway. A little stutter step, but over.
Co się stało?
Byłem już
Nareszcie.
O, zrobił, zrobił, zrobił,
Bar then.
za...
zrobił.
Piece of luck.
Nareszcie! Ah!
Jesteśmy na trzecim miejscu, Max.
Wry smile on the face.
Na drugim.
Jakim trzecim?
O!
No jak? O, what the shit?
O! O! Cześć, Rocky!
Co?
No!
Yes!
Ile?
Ej, bo będę miał brąz, kuźwa!
Nie, srebro.
Ej, no nie mogę O, o.
O, o, o.
Things going well after that round. Let's have a look at the scoreboard.
A nie, Rocky 2,42 ma!
Second place.
Tak.
No, no panowie, przyłóżcie się.
Well, this athlete is going to have to choose
Coś wam nie
Fuck.
to jump
idzie.
Ja
Jak on
over the bar.
nie mogę ryzykować.
to robi?
Ja nie mogę ryzykować 2,46. Nie mogę.
Too low.
Fuck.
The run-in was great, but the takeoff really left them in big trouble.
O, jak było blisko! To są ostatnie dwie próby!
Yep.
No nie, no. I ja mam ostatnią próbę, bo spierniczyłem speedlock.
Too high.
This isn't limbo, you know.
<laughs> No!
You have to go over rather than under the
Nie mogę!
Ostatni.
bar.
Nie no, on nas pokona, kurda.
Ostatni.
Tak! Będzie miał złoto, mieliśmy mu przeszkodzić!
Ostatni.
Fuck! Nie!
Gdybym miał perfekt!
Nie!
No!
Miałbym
Co za typ?
Well, let's have a quick look at the leaderboard after that
2,46!
Co?
last clearance.
Proszę bardzo, mówiłem, że będzie złoty, mówiłem, że będzie złoty, mówiłem, że będzie złoty medal, kurna.
Ej! Jeszcze dwa medale i będzie miał osiągnięcie!
All the desire
No
Nie możemy mu
Tak, nie!
kurna, no kurna, no
pozwolić!
required to take home
widzicie, no.
Musiałem mu przeszkodzić.
gold USA.
Nie, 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 nie dasz rady.
To the USA.
Tak, złoto w high jumpie!
Coś wam nie wyszło, panowie, no pierwszy ten.
To cenzurę trzeba wprowadzić, ja nie patrzę na tą tabelę. O, soczewki mi się rozpływają. Ja cię kręcę.
Ojoj, ojoj.
Propagandę wprowadzaj szybko.
Niecodzienne widowisko, panie i panowie.
No. Nie, ale naprawdę szacunek.
Welcome to the Olympic Stadium.
Gratulacje, Chucken.
80,000
Sowieckie
Omg.
people on hand here for the next event.
maszyny.
Pokaż tutaj, co potrafisz.
This really has been brought to life.
Kurna.
The
Okej.
Sowiecka maszyno.
jewel of the Olympic crown.
Ameryka!
Ameryka. Fuck yeah.
Fuck yeah!
A.
O Jezu, faul.
O, faul, aha.
<laughs> Cześć Rocky, co tam Rosjo?
Tak na samym końcu. A ten już spierniczył ładnie tam stówkę.
Let's have a look at the
Ta, już wpierdzielił dość wysoką kwotę.
Tarararara.
Dawaj, Rusku.
Kwotę. Kwotę.
A.
36.
Ech.
Trudno.
36?
Słabiutko, słabiutko, bardzo.
Trudno.
So focused in this
Słabo.
Tak, słabo.
Bardzo.
performance.
Zgodzę się.
Już to widzę. Stówę na pewno rzucił.
Well, let's have another look at the scoreboard.
Ta.
O, okej.
And third place after the latest round.
<laughs>
Ładnie się tam tłuką.
That's a good performance.
Speedlock zrąbałem na samym początku, dlatego tak mi wyszło.
Ruski. Dwa Ruski. Dwa Ruski się tłuką. A, perfekt w lewo.
O, czyżby, proszę!
A to nagle tak wcześnie.
Leć, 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 leć!
Very impressive stuff, that.
O, o.
Nie, nie.
No.
Co?
Ej, no!
What the fuck?
Position placing after that round is good news for this athlete.
Jak? Jak?
Ej, co jest?
Co jest?
Fourth attempt this,
Jaki
I will take it.
two more remain.
Ej!
I will take it.
Czy to jest ten dzień?
Fuck!
To jest ten dzień!
Czy to jest ten dzień,
To jest ten dzień, Max!
Nie wierzę, no nie wierzę w typa.
kiedy Chucken...
Technique and control as well.
On pod rekord podleciał, to jest nie do pobicia.
Ech.
What?
Tu jest...
On jeszcze drugą prawie stówkę sięgnął.
Happy with that, very happy with that. And as the scoreboard
Kurde!
Co tu się dzieje?
confirms, that will keep him very much in the
Ej!
Może żyjecie w innym
mix.
Oddajcie starego Chuckena!
uniwersum teraz, eh? Eh?
What the shit? No.
O Jezu, faul.
Błagam.
I don't believe it.
<laughs>
Fuck!
Well, that's a good round
Ej, ostatnia próba.
Ja
Kurde.
Rocky, kurwa, bo on
pierdzielę, co jest?
competitor can have confidence that they can keep up with the
osiągnięcie będzie miał!
To staram się!
leaders here, sprinting towards the line.
Za duża presja!
Za duża presja, Chucken wygrywa, dziwne, nie? A, faul!
O nie! Nie! Dobry perfekt, ale...
No i pogers, panowie, tak się zdobywa
Nie.
Fuck!
What the
Really good
złote
shit?
Fuck!
medale,
technique that, and I can
Fuck!
witam.
see the smile on his face.
Już drugi złoty medal w tej owej konkurencji, jestem bardzo z siebie dumny, zrobiłem progres.
No nie. Ale ja pierdzielę!
Another Olympics and another
<laughs> Co się tu
Proszę, i
Russian
dzieje
world record
hero.
dzisiaj?
This athlete takes home gold.
pobiłem swój.
A good performance from this athlete, but
Nie.
Tak.
6, 4, 3, Boże
not enough to take gold.
<laughs>
drogi. O mój Bóg.
Coś wam panowie nie idzie.
A tobie brakuje brązu.
Ej, ja się zdziwię, jak w tych wszystkich konkurencjach zdobędę, a nie, w tej nie zdobędę.
No, skakaj.
Three times men have competed in this
Dawaj, dawaj.
Cyk.
event, and there's been three different winners.
Cyk. What the...
What?
What?
Oh, that is precision right there.
What the... Ej, co? No co?
Co jest? No jak? Przecież klikam.
Fuck off.
Ej.
This really could be his day. Oh, superb.
Jak się rozwaliłem! No nie mogę!
Oh, he really executes that beautifully.
No jak?
Oh, showing great technique there. Well, what a finish to that trick.
No.
Nie. U.
What? No nie gadajcie!
Dobra, skończyłem. Ale nie, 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 nie.
No jak?
To był koszmar!
Nie, nie wierzę.
Ej, ej, ej.
Nie ukończyłem pierwszy raz w życiu tego, nie olimpiady, tylko trampoliny.
Jest!
Ile?
Time for the judges' score.
Pokażcie mnie to.
What will they make of it?
Jest!
Jest! Jak?
Czy ja jestem na brązie?
Ledwo. Tak!
Tak!
Wow.
Wróciłeś na swoje miejsce,
Wow.
Third place
Ale
kurczaczku.
to take home a bronze medal.
ciężkie to było.
Nie będziesz miał tego trzeciego złota.
O Jezu, mamy egzek...
Ale ja nie mogłem tych dwóch przycisków naraz klikać w dwóch tych.
Ja też, ja tak samo.
Z jakiejś przyczyny.
Ale to jest dziwne, to czasami dziwnie wychwytywało.
No. No.
And these athletes
<clears throat> Zdobędę tutaj, zobaczysz.
Nie zdobędziesz.
must be ready.
Zdobędę,
Any injury,
Nie
zobaczysz.
any
Dam
zdobędziesz, kuźwa.
doubt.
rady na spokojnie.
Nie zdobędziesz.
To jest moja konkurencja, patrz to.
Pyk. O, no nie złapało migałki. Kurwa.
Aj, ale... O Jezu, ale X.
Dobra, przy następnym zdobędę powyżej tyle, ile Max zdobył.
Wrong, so it's a foul. Well, here we are in the second round.
Dobra, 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 weź przestań.
O Jezu. No nie wierzysz mi?
Nie.
No czemu migałki nie łapie?
Nie. Słabo.
Well, the trajectory was too low on this occasion, and that cost valuable
Będzie brąz.
Spierdzielaj, nie będzie brązu, będzie
centimetres.
Będzie.
chociażby srebro na przykład, albo złoto.
Będzie, nie może być już złota.
Round number 3.
Czemu?
Bo zdobędziesz osiągnięcie, a nie możesz.
Bo ci tak mówimy.
A tam narzekasz, Max.
Kurde i pewnie tak.
Well, that jump
Ale
Narzekasz,
Ole.
stópką
didn't count for
Max.
wychodzę.
Chodź tu, chodź tu,
anything on this occasion.
Idealnie.
chodź tu do mnie, proszę cię.
Fuck you!
Tam, chodź, chodź, chodź.
O!
Zobaczymy zaraz.
Nie no, on w wolnym czasie grał.
Those have gone now.
<laughs>
Nie, raczej nie.
To jest mój dzień.
To jest... O, przebieg.
Jak przebiegłem?
O Jezu, tu haj.
Przecież ja klikałem gałkę.
Well, the rhythm was off,
Tam, tam.
To było tu haj, ajajaj.
missed the ball, and didn't even follow through with the jump.
Jeszcze dwie próby tylko. Coś się ze mną dzisiaj dzieje.
Got to hit the board flush here.
Masz pecha, przejąłem
<laughs>
No.
twoją tą, wenę, czy nie wenę?
Czakrę. Ej,
O, spalony.
Czakrę.
halo! No, gałko!
Tuhaj, spalony.
No jump on this
Ja.
Ej,
occasion, just
Ostatnia próba.
coś mi gałka nie chce działać.
sprinted through the board there. Something went wrong.
What the fuck?
Tutaj czasami też właśnie mi nie wykrywa.
That's good. That's really good. This is
Spalony.
Oho!
excellent.
Nie, paluszki!
Kurde, kurde, kurcze!
Perfekt miałem!
I'm afraid to say.
Ja pierdzielę, perfekt miałem!
A! Fuck you, Max!
Board for that last attempt.
O!
Hej.
Ja cię kręcę, perfekt!
Ale mam srebro.
Let's have a look at the schedule then after 6
To jest
8,90.
rounds.
8,90 cheateł.
Gdyby nie te głupie paluszki.
Cheateł. Dobra, jeszcze z jeden złoty medal.
For Team USA,
Jaka jest ostatnia konkurencja? Czy to była
Fuck!
expectations met as the
ostatnia?
Przed.
Nie, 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 jeszcze
United States finish first.
Co jeszcze zostało?
było 100
Ale ja lamię.
Let's take a quick check on the
metrów teraz będzie.
O!
overall medal tally.
O Jezu!
O, o.
Here we go then. The athletes are ready.
Czemu jesteśmy klonami, Rocky?
Cameras flash as the 100 meters finals underway. Good technique.
O Jezu,
Jak on wyskoczył?
It with 50
zjebałem.
Dawaj, Max!
meters to go.
Będzie brąz.
In first place, this could be a new
Dawaj, Max!
Ale wyskoczył, cwaniak.
Fuck it.
beautiful. Look at the reaction of
Bam, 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 bam! Prawie rekord!
A!
A really good
Cwaniak, jestem na drugim
Rekord
performance
miejscu, a Rocky nie zdobył ani jednego złota.
jeszcze do tego jest. Bez jaj, ani jedno złoto.
Time now for a quick look at who's where in the
Co jest dzisiaj?
No i no i ma...
medal tally.
Rocky trzeci!
No, ja tym razem brąz
Trzeci Rocky zakończył bez żadnego złota.
Sweat, blood and
przytuliłem.
Tym razem wracam ze złotym medalem.
tears poured into this competition. And we've seen winners, we've
To już jest
Oh my
seen losers,
coś.
god.
but we've also
Dwoma.
Ale jaja. Dwoma, no.
Mhm.
Ale jaja.
Dobra, panowie, wybierajcie, wybierajcie sobie.
Triple.
Deskus.
Co by tutaj dać? Archery można.
Skoki do wody. Kobiet.
Jakie? Jakie?
Wysokie.
3,10. Ostatnio, komu ostatnio dobrze szło w wioślarstwie? Rocky, to ty.
No, mi, no.
Chucken to się kręcił na początku.
Dobra, <laughs> dawaj wioślarstwo. Zobaczymy, czy obaj będziemy się kręcić.
Lecimy, druga olimpiada. O, będzie ciekawie.
Takiej szansy jak w poprzedniej olimpiadzie nie będziesz miał na 3 medale złote.
plenty of crowd support here.
No, nie ma bata.
They're all ready to get this event underway.
Tutaj zdobędę dwa znowu. Zobaczycie.
No.
This is the first round
<laughs>
Oby mi
No jak nie?
where the nerves
Jak tak?
tutaj gałka działała.
may just be hanging the
Nie
Triple
most.
ufasz mi, Max, że zdobędę tutaj dwa złote?
działa. Nie.
Nie.
Pog.
E.
Idealnie, na sam początek ładnie, ładnie.
Triple normalnie działa.
Tu.
Let's
Kilometr przed.
Pff.
take a check of the
O Jezu.
Wow.
leaderboard at the end of
Wow, okej.
Masakra, typie. On sobie coś
Off he goes in round number 2.
Masakra.
On ma coś z tą gałką. On idealnie tą 45 pewnie trafia.
O Jezu, ostatni tu high wleciał.
Ja miałem
Fucking.
Excellent jump,
ostatni perfekt, ale miałem gówniany
Bardzo dobrze.
really extended run.
ten.
Dzień dobry.
Ajaj, ajaj, Rocky.
Uuu.
Well, after that
4
Haha.
round, this athlete, much to the crowd's delight, is in the lead.
centymetry mnie pobił, okej. No spokojnie.
No, już tu do przebicia.
No oczywiście.
O Jezu, speedlocka zjebałem mocno.
Ale nie. Czy to był spalony?
Tak, ja miałem spalony.
Spalony, kuźwa!
A żeś
Uuu.
Boost his position.
przewidział mojego spalonego, ojoj.
Uuu.
18, 16, ej.
Here we go in the
No to już jest
To jest bardzo dobry.
latest round of the triple jump.
blisko. Tak, tak, tak.
To jest bardzo dobry wynik.
Oj, nie mam pełnego.
Tu high.
Nie do przebicia.
Czemu weszło tu high?
Well, here's the confirmation
O!
Yikes, dude.
and
Yikes, dude.
Niepełny ten?
it's almost a new world record with that
O kurde.
Myślałem, że cię pobiłem.
leap.
Jeszcze 2 centymetry lepiej zrobiłem.
Fifth attempt now.
Kurde, łe.
Oj, oj, oj.
O, proszę, proszę.
Słabo.
Come on.
Well, that's the end of the latest round, and let's look at the scoreboard.
Ho, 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 ho.
Kurde, Chucken jest niebezpiecznie blisko.
Musiałbym walnąć same perfekty, żeby was pobić.
So tight at the top, you can throw a blanket over all three of them.
Nie, good angle wystarczy.
Ale takie bliskie perfekta dokładnie.
3 good angle i jest dobrze. Tak.
Oj, chyba. Oj, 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 dobra.
O Jezus Maria, co to było?
Nie mów, że spalony.
Ej, ej, ej,
Jej!
Ej, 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 ej!
ej, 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 ej!
No
A?
It's a good position to be in.
nie! No nie!
Co?
Second place
No
Nie!
this athlete on the scoreboard.
nie!
Nie! Ja pierdzielę!
Kurde!
Co za Max?
Co za Max! God fucking damn you!
Aaaa!
Nie?
Why?
One final check on the standings then.
Ty, ale o ty, Chucken 18-13!
What an event this has been.
Jak blisko,
God fucking
Confirmed
ale byście mnie wychędożyli, gdybym ja na
damn you!
set.
trzecim skończył.
Russia finishing six as well.
Tu się prawym...
The medals will be won.
A, tak, prawym, dobra, mam.
One of the key things to the technique of throwing a discus is to impart as much spin on it as possible.
Chyba tak. A rzucasz lewym. Dobra, nie, muszę powtórzyć, bo to takie gówniane.
The greater the spin, the greater the gyroscopic stability.
Mhm.
Jeszcze raz, panie Usa.
Okej.
Hi, ech.
Cyk. Cyk.
Czyli powiedzmy, że tamta runda po prostu była wykazaniem się, a tutaj to już standardzik leci, nie?
Całkiem. Nie najlepiej. No.
Okej.
Ale nie, fajnie by było, gdybym znowu zdobył te dwa złote medale.
Jak tam Max?
Jak ja bym się cieszył.
Ładnie, ładnie, nie powiem.
A fuck. Nie miałem pełnego tego, ale miałem
Strong start.
No Max ładnie, ładnie, on zawsze pobija rekordy.
46. On zawsze ładnie, ładnie.
Ładnie, ładnie. I nagle kuźwa, nie wiem, world record pobija.
Second attempt. Nerves should be gone by now.
No nie, tutaj nie pobiję world recordu, bo się nie da już.
<laughs>
Ile jest u ciebie?
75, to jest max, co tu można mieć.
No przecież klikłem,
Throw to
Faul!
Jakie cholerstwo głupie, no przecież kliknąłem.
say there's a foul, and that's evident.
Co jest?
Fuck you.
Do cholery.
<laughs>
A, B, C, D.
And how does that impact on the scoreboard after two rounds? When just
Dobra,
Dawaj, dawaj.
as his back.
jeszcze można się poprawić, bo blisko perfekta jestem.
Bardzo blisko perfekta.
O Jezu, power locka zjebałem.
O!
Haj!
A!
Słabo.
Not a bad throw at all from this event.
Ale to tak
Słabo.
Nadal, kurczę, czemu tak słabo mi idzie?
nie, to nie jest lepiej.
Ten napierdziela.
Well, the halfway mark, second place for this
Czemu chciałeś podyskutować, Rocky?
No bo chciałem i tyle.
athlete. It's a very good place to be in.
No, ale wiesz, że w dyskutowaniu Max jest najlepszy,
Threatening the leader at this stage.
Oj, oj.
jeżeli chodzi o to.
No chciałem jeszcze raz! Czemu on mi... A,
O Jezus, 35 eng.
super.
Good.
Co to jest?
The fans like
Spokojnie,
To jest
that.
spokojnie. Jeszcze dwie próby i
żałosne, co ja teraz rzuciłem.
Same.
Well, 4 rounds gone.
zobaczycie, będzie git.
Let's take another look at the leaderboard.
Mhm.
To jest 73 moje to jest do pobicia z palcem w D.
This is all about the speed across the circle before
Mówiąc dosadnie.
Zobaczymy, może ten jest ten rzut.
exploding to release.
O Jezu, low! 20! Czy jebany papę, papę, pipupa.
46. Okej, poprawiłem się.
O
<laughs>
Jak bardzo?
kurwa.
Let's have a look at the scoreboard.
Bardzo.
O
O ty!
<laughs> Tak!
kurwa.
O
Ja
Goodness me.
shit!
pierdzielę, co?
O dziwo, miałem pełnego, miałem 45 i nie poszło
Last chance saloon,
A
75.
sixth final attempt.
co ja mówiłem? A co ja mówiłem?
No.
Dobra, ale spokojnie, mam jeszcze jeden rzut.
Low. Nie. Nie, no czemu wracamy do no chłopaki.
A, fuck, miałem jakąś ścinkę, wytyfy.
No ja muszę sobie przelać
Fuck this
Co to była za ścinka?
jeszcze.
crap.
It's another biggie, this one.
Jeszcze raz. Cyk.
O, jakaś głupia ścinka była.
Cyk. Cyk. Dobra.
O, dokładnie, tak jak zacytował mój współlokator.
Ostatnia szansa.
O!
Nie. Nie, nie będzie. Brawo, Rocky.
Ha, ha, ha. W końcu pierwsze złoto!
Fuck this.
Po to chciałem podyskutować, Chucken.
<laughs>
Fuck you!
<laughs> A jak tam te twoje
Throwing this so tight at the top of that
Spierdzielaj z tym swoim
złote?
leaderboard.
dyskutowaniem.
A jak tam twoje złote?
Moje złota, ja się cieszę ze złotych, które wcześniej zdobyłem.
Chucken, od razu ci mówię, z dwóch olimpiad nie liczą się trzy, tylko z jednej.
Russia claim the title of Olympic champions with that performance in the final. A good performance from this
Zamknij się.
<laughs>
Ej, jeżeli zdobędę 3 złota w trzech ostatnich konkurencjach, to zrobię świecę na tym fotelu.
athlete for the 2012 Games. This should be a fascinating competition, a real opportunity to show the British public just how exciting this
Dobra. Czyli Chucken nie zrobi świecy, więc możecie już dalej nie oglądać.
Dajemy mu wygrać? Dajemy mu wygrać?
A co ty? Ni cholery.
Well, this is a nervous moment. The first end and the first arrow.
Kurde, żeby się człowiek zabił?
<laughs> Tak.
Co ty, świeca jest łatwa do zrobienia.
<laughs> O Jezu, jaki wiatr!
Jezu, wiatr, zmiana, ostatnia zmiana, dajesz, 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 zmieniaj
Padią!
Dawaj, zmień.
się!
Zmień się!
Come on, hit the target.
Ja pierdzielę.
Jak tam, Chucken, twoje złoto?
Really good.
Oj, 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 oj.
9.
Hmm?
No co to za wiatr
This is
Nie, nie będę miał złota.
ukośny, głupi?
Chucken, jak tam twoje...
Ja mam 8 jebanych wiatrów.
Ja mam 0. <laughs>
7 w prawo, jak to zrobić?
Ja mam kuźwa 0.
brilliant.
Bęc 3 razy dycha.
<laughs> Jak?
10 points.
Jak ja to zrobiłem?
This is the final arrow of end one.
Aha. No fajnie, czy dobrze, przynajmniej świecy nie będę robił, nie?
Mówiłem.
Ja mam same zasrane dziewiątki.
Spokojnie, później to się zmieni na naszą niekorzyść.
Gówno, ja miałem kurna 8 na ukos, kuźwa 9 w dół i 9 na ukos, no kurde.
<laughs> Jak? Jak? Jak to było?
Ale to jest sprawiedliwe.
First arrow always
Tak.
Oczywiście.
important.
Gra wie, że ty nie możesz zdobyć 3
That's it.
O!
złotych medali. Ojej, 5 na... Widzisz, pa, ja mam teraz 5 na ukos, nie?
This is arrow number 2.
Muszę to wykorzystać. I tak dycha, bardzo
O!
Golden arrow, 10
ładnie.
Bardzo dobrze.
points. Third arrow must finish this end strongly.
O!
Kurde, 9.
That's arrow's worth 9.
Eee, fuck, miałem idealnie do tej pory.
Nie chcę takiego wiatru. Ja nie ogarniam wiatru w górę, ej.
Głupstwo. No w górę jest ciężko.
Nice, może być.
Oj, chyba skopałem. O matko boska jedyna, 8!
Ech.
Uuu.
Do widzenia.
Ojoj.
Już 2 punkty straciłem. Shit, 3 punkty straciłem.
To zachęta dla mnie.
Well, there's not much breathing room at the top of
Shit, shit, shit!
Oho.
this stage. It really is
<laughs>
Czy ty,
Mówiłem.
very, very tight.
kurczę, nie żartujesz sobie?
This is the
No wiatr
5 w górę.
first arrow of end 3.
mnie troszkę tutaj oszukał.
6 w górę.
O,
Dyszka, olele, olele.
O Jezu, 9.
jeszcze gorzej!
Jeszcze gorzej, 8 kuźwa na ukos w górę. Pojebało was.
Got to be quick here, time's running down.
8 w górę! Dobra, ciul.
<laughs> Idealnie środek!
Jest!
Right down the middle, just what
<laughs>
Wow.
the doctor ordered.
No 8 ukos w
Idealnie środek.
Dobra, przegrałem.
górę. W górne lewo.
This is the second arrow.
To już wiedzieliśmy dawno, Chucken.
Kogoś pokrzaniło.
3 razy dycha.
What?
Odrobię, odrobię teraz. Ile straci Rocky?
Let's add 9 more to the total for that arrow.
Oj, oj, oj.
Ile straci Rocky? To jest bardzo ważne.
Jebany wiatr.
Co to za wiatr ukośny? Ja nie ogarniam ukośnego.
Czemu ja mam teraz same dziewiątki? Co to? Czemu ta gra teraz mnie nie chce, kuźwa, ten wysłuchać? Ale to chamskie jest.
Right down the middle,
Uff.
O, okej.
10 points.
Dobra.
Chucken opadł całkowicie.
Dobra. O, o.
Aj, kurde.
That's the end of the round, and the scoreboard shows just a very slender lead.
Uff. Dobra, lecimy z tym.
Bijemy się, Rocky.
Mhm. Dajcie wiatr nowy.
Dyszka.
Ja pierdzielę.
Dobry wiatr.
That's in the center. 10 more points to the total.
Okej.
<laughs>
2 arrows to go.
Pięknie, dyszka. 10 points for Gryffindor.
Zmieńcie.
I wiatr 0. Lecimy.
Kurna.
That's 9.
B.
Co jest z tym
What?
This is the
wiatrem?
No!
glory arrow.
Oh my fucking god.
Everything riding on this.
Z wiatrem 0 skopałem.
Arrow 3.
Nie! Nie!
Shot for 9.
Fuck! Byłby remis, ale skopałem!
Dajesz, ostatnia zmiana, dobra.
Skopałem! Kurna mać! Tak skopać to tylko ja potrafię.
Głupie to.
Let's take another look at the scoreboard then.
Ech.
God damn it.
Yeah.
Nie.
No kurna, jak wam się zerówki
Czakenko, jaka twoje złota?
USA has another Olympic champion and another
trafiały zasrane, a mi dziewiątki, ósemki, siódemki.
Ej!
gold medal for
Ja ci
Jebane
the team.
przypomnę, przez 3/4 tej rozgrywki miałem ósemki, dziewiątki.
to jest.
Nie miałeś tylko ty źle. Każdy miał.
Gówno.
Ja nie miałem, ja nie miałem.
Gówno, tak. Kurde.
Ja miałem bardzo ładny.
Dajcie mi te 2 złote i będę szczęśliwy.
This is the Aquatic Centre, another full house
A w życiu zapracuj sobie sama, co?
Dajcie mi.
and another
Nie.
Macie mi dać, zmuszam was do
final to
Nie.
tego.
Daj, nie.
This time it's the
Tak.
Nie.
10-meter platform
Idź do swojego Putina.
Dobra, skaczemy.
Teraz mi dacie w tej konkurencji.
women's final.
Idź do Putina.
Ty na brzuch skacz i cichaj.
No. Benz, piękny skok.
Great takeoff, good
O mój Boże, na plecy
Tak sobie.
elevation, and then the entry is brilliant.
lekko poleciałem.
<laughs>
Well, how will the judges react to this one?
Ech, no dobra.
USA!
Let's have a look at the current scoreboard then after the first
Dawaj.
USA!
Helga, skacz.
Helga to Niemiec.
Czy ty
This athlete can make
Tfu.
kurwa na serio?
history here.
To jak się ta ruska?
Ja nic nie
Swietłana!
A, Swietłana, o.
mówię.
Now it is over to the judges to get
Ja nic nie mówię.
O.
their view on this.
Nie wyłapało mi
Uuu!
<laughs>
jebanego klawisza.
They're preparing for dive number 3.
Klawisza?
Dobra.
Przycisku.
Is now the chance to take more of a risk.
Guzika.
Remember, increased difficulty means more points.
O, super.
Ach.
Subcio.
Kurde, kurde.
Brilliant dive from Russia, certainly puts them back in the mix.
Mmm.
Ej!
It's been a good competition so far,
Depczę ci.
No depczesz mi, kurde.
and now they can seize the
Oj, to jest z dwoma przyciskami, o nie.
O!
day and take control. Well, that's good. That's very good.
Dobra, trochę chyba uratowałem.
Idealnie.
You can't expect anything else, though.
Co się stało, głupi pad?
Technically, that had everything that you would hope to see.
Rzucę tym padem zaraz.
A, tak, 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 tak.
More than happy to
O!
Teraz przestaje mi łapać klawisze.
reflect that in their scores.
Co jest?
Rocky ładnie.
Interesting selection, this. A middle-of-the-pack dive in terms of difficulty. Will that be enough to keep them right there or
Oj, oj, oj.
Please.
Uuu.
thereabouts? Let's see how they rated it.
Please. What the shit!
Tak!
After that round,
Wow,
Tak!
they take first
okej.
Tak!
Wierzę!
place.
Wow.
Drugie złoto.
No nie wierzę. Ej, ej, trzy! We trójkę mamy ten sam wynik
No.
Well, there we go then.
ostatni.
One last look at
Ale
<laughs>
the
Ale
Nieźle.
standings, and Russia sits atop that podium.
gówno mi nie wyłapało przycisków.
A gold medal for Russia.
patrz, nie kopałem, a i tak miałeś lepszy. Kurde.
Chucken, jak to mówią? Nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy.
The medal table looks good.
Zamknij ryj.
Top of the tree, top of the scoreboard.
Ładnie zacząłeś ten odcinek, ale...
Zamknij ryj już, proszę cię.
Masz jeszcze jedną szansę.
Nie denerwuj mnie.
Masz jeszcze jedną szansę, czekaj. No ale
Envelope here.
Tylko który Rusek jest który?
ładnie, ładnie. I don't know.
Set.
Start!
Rowing neatly then through the first stage of this race.
No panowie. Chucken, kręci się? To jest Chucken, czy kto to jest obok
Ja?
To jest Rocky.
niego tutaj?
Rowing very well at this stage of the race, looking very much in it.
Rocky. Za szybko robisz, Rocky. Za szybko. Nie czekasz, aż ci opadną wiosła na samym dole po prawej. Za szybko, cały czas za szybko robisz.
Heading towards the quarter point.
Ej, panowie. Spokojnie. Ej, spokojnie. <laughs> Zobacz na mnie, gdzie ja mam wiosła z tyłu. Jak one się obracają, widzisz?
Mhm.
Dopiero jak się obracają, to ja je wtedy naciskam.
USA in first place and looking good. This is a good performance from Russia in second place.
Za szybko. Cały czas za szybko robisz.
A good performance from Russia so far. They're in third.
I puszczaj dopiero jak będą już na samym końcu. Jak się odepchniesz na maksa, to wtedy je puszczaj. Ej, Chucken jest zaraz przy tobie.
Well, the second half of this final is on the way now, and this is where they have to check their guts.
O tak, to było dobre. Aha. Aha.
W sensie, że za szybko puszczam, czy...
Według animacji, jaką widzę, to za szybko naciskasz i za szybko puszczasz.
Needs to continue rowing well, and a medal will certainly be his.
Musi być pełny zakres ruchu. Aha, właśnie tak.
Fajnie, że go nauczyłeś.
No.
Team USA hold a slender lead.
Chyba wezmę tylko pierwszy fragment olimpiady na odcinek u mnie.
Russia going well. They're in second place.
Eee, przestań.
<laughs>
Russia going well in third, but can make a move here.
Ej, patrz, patrz, patrz! Rocky jest, no!
Must keep stroking right through the line here.
Rocky! Dawaj!
Nie! <laughs>
Kurde, jeszcze boosta chciałem użyć, kurde!
Tak,
Tak nie zauważyłem, że ta meta tak ten.
Well, it's a terrific performance.
A!
Ech.
zostawiłem na koniec sobie.
Proudly, this athlete,
Ładnie, ładnie, ładnie.
No, ładnie, w końcu wyszło.
delighted with the way he's gone today.
A, Chucken trzeci.
Gold, gold, gold for Team USA.
Gold, gold, gold for Team USA.
Expectations met as the United States finished first.
Chucken!
And in second place, almost Olympic
Chucken left the
Zobacz jego wynik!
champions, but now certainly Olympic medalists with silver, it's Russia.
game i ta tabela, idealnie, idealna stop klatka.
<laughs>
<laughs> Super.
Ale zobacz, zobacz, z nieba do piekła, nie? Pierwsza olimpiada, o hurra, prawie 3 złote, a tutaj 5 brązowych.
No. No, przynajmniej chłop ma cel na kolejny odcinek.
Tak, tak jest.
Spadaj.